To jest kurwa rozbój w biały dzień.
Sami patrioci, nawet czapka Ursusa jest. Tylko polska motoryzacja.
Sobota, szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a my meldujemy się pod fabryką samochodów osobowych. Ogólnie dzisiaj miał być nagrywany żuk jako całokształt, prezentacja tego śmietnika, ale jednak nie. Jednak, jednak przyjechaliśmy pod F S O, bo dzisiaj szósty, więc wypadało odwiedzić ten smutny krajobraz.
Ja jestem zdania, że żuk to bardzo dobry samochód, a nie śmietnik.
Nazywaj go jak chcesz. Huczy, buczy i nie jedzie.
Dla mnie też.
Nie, toczy się.
Za to dużo pali.
Za to dużo pali.
Za to dla mnie to też jest dobry samochód. Jestem takiego samego zdania co Radek.
Zajechaliśmy cało we trzech żukiem do F S O, pod fabrykę samochodów osobowych, wyrobów samochodopodobnych i innych takich. Jest od groma samochodów, naprawdę ciekawe okazy od tych z początków lat produkcji do tych z końcówki. I to będziemy zaraz wam pokazywać i będzie, myślę, fajnie i ciekawie.
Wciąż pamiętam tamten świat, świat osiemdziesiątych lat. Każdy chciał jak Limahl być, każdy słuchał Human League. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Pamiętasz styl, który mocny wtedy był?
Tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. New Romantic w modzie był, z przodu długo, krótki tył. Kapitan Nemo, Papa Test stanowili życia sens. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi. Howard Jones i Nick Kershaw dawali najlepszy show. Tears for Fears i O M D jeszcze w nocy mi się śni.
Agencja Ochrony Garda ostrzega osoby przebywające na terenie giełdy przed kradzieżami kieszonkowymi. Prosimy o zachowanie ostrożności, szczególnie w miejscach zatłoczonych i przy zawieraniu transakcji.
Radosław, nie ziewaj.
Kurde, do kamery nagrywać.
Chwila relaksu.
Udokumentowane.
Obiad. Musi być zjedzony.
Tak jest.
Trzeba się posilić, żeby mieć czas nagrywać te graty.
Najnowsze nabytki zaraz pokażemy.
Siłę.
O.
Radek kupił breloczek za siedemdziesiąt złotych.
Tak. Takim dziadek jeździł.
Tutaj kamera widać.
Agromet Moto Import. Proszę bardzo.
Czy warto?
Zabytek.
Nie wiem.
Nowego takiego to nie kupisz.
Całe szczęście.
Widziały się na pewno, stało tego pełno na postojach. Wziąłem sobie Karo Plus, błędy młodości, jebać ten wóz. Szkoda zgniatarki na to, bo to auto z F S O wyjeżdżało jako gruz.
Ja pierdolę, jaka zajebista fura, kurwa, drzwi do góry się podnoszą. Przód, kurwa, parę centymetrów, ty, szczur się nie przeciśnie. Kurwa, jego mać, od razu sprząta wszystko. Ja pierdolę, jaka fura. Ty, to jest Civic? Kurwa mać. Komu się tak chciało robić? Ty.
Bo nie mamy czasu, kurde, idź na ławkę sobie usiądź.
Dobra, to jeszcze tylko tył? Ale wydechy, kurwa.
Kurwa, to jest.
A few moments later.
Tabliczka na każdy polski sprzęt.
Mamy dzisiaj szóstego listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jesteśmy na terenie dawnej fabryki samochodów osobowych w Warszawie na Żeraniu. Dlaczego tu jesteśmy? Jesteśmy tutaj z tego względu, że równo siedemdziesiąt lat temu z taśmy produkcyjnej właśnie w tej fabryce o godzinie czternastej zjechała pierwsza Warszawa. To był pierwszy polski powojenny samochód produkowany tutaj właśnie na Żeraniu. Jest to okrągła siedemdziesiąta rocznica. A zobaczymy, którą mamy godzinkę. No, za piętnaście pierwsza jest, to jeszcze nie, no to jeszcze sześćdziesiąt dziewięć lat temu. Za godzinę będzie siedemdziesiąt lat. I jest tu taki model Warszawy, który wygląda tak, jak wyjeżdżał wtedy. On będzie na filmie pokazany. A my przyjechaliśmy też klasykiem. No, nie traktorowym, ale samochodowym, bo też takie mamy u nas w okolicy. Przyjechaliśmy żuczkiem. Można powiedzieć, dokonaliśmy rzeczy, jakby to ująć, niemożliwej. Bo tak czterdzieści kilometrów się wypuścić poza teren zamieszkania, to wam tak powiem, ryzyko jest, że się coś zepsuje, że paliwa zabraknie, bo żuk to mało wcale tak nie pali. Ile już ochochlował, ile mógł ochochlować, Dawid?
Z osiem litrów myślę, że wypił.
No to na czterdzieści kilometrów, no to kurczę.
To dużo.
To mało? No właśnie, dużo.
Zjechało się tutaj mnóstwo polonezów. To chyba są najliczniejsze samochody polonezy. Bo to jeszcze nie tak dawno było produkowane, jeszcze nie zdążyły pójść wszystkie na złom, jak Warszawy na przykład, czy, czy duże Fiaty, tak? Poloneza jeszcze klepały do dwutysięcznego któregoś roku, ja tam już nie pamiętam do którego.
Do dwutysięcznego trzeciego.
O, do dwutysięcznego trzeciego, tak? Więc to, tego jest najwięcej, ale jest kilka maluchów też, e, dużych Fiatów. Borywiczy też jest e, sporo, w ładnym stanie w większości, naprawdę. Tutaj to szacuneczek dla tych, co to e, reanimują te samochody, bo naprawdę bardzo pięknie zrobione, z dbałością o szczegóły. Niektórzy się przebierają w stroje za e, takie do epoki, minionej epoki. Żytnia, oranżatka jakaś, siateczka jeszcze to taka kiedyś pochlebna, no to jeszcze tam wasi rodzice to powinni pamiętać to, bo to było kiedyś popularne. To naprawdę to fajnie wygląda. Można kupić e, gadżety e, związane właśnie z samochodami, ale i nie tylko, bo ja też zakupiłem. Kogo wyciągnąć muszę, kurde, mo...
Bryloczek z Ursusem.
Breloczek. Nie wiem, będzie widać. Tutaj pisze, tutaj pisze o Agromet Moto Import Poland.
Pięćdziesiątką piątką.
No ile kosztował, to nieważne, ale ważne, że jest. Dla hobbysty to wiadomo, nie liczą się pieniądze, tak? I powiem wam, weszłem tutaj sobie tak, no przy, przyszliśmy teraz do Czuka, bo to tak troszkę zimno już chodzić.
Wiem, ile kosztowało, ale dużo.
Tutaj przynajmniej nie wieje, ogrzewania nie ma, ale póki stoimy, to nam nie wieje, bo jak będziemy jechać, to no tak, od silnika będzie.
Z przodu jest ogrzewanie.
I tak sobie weszłem na ceny, zobaczyć, popatrzeć tych na przykład Borewiczów, no żeby sobie kupić takiego. No to trzydzieści pięć tysięcy złotych trzeba na to wydać, niestety.
A co to Borewicze?
Borewicz Karol to jest taki polonez. To jeszcze są te pierwsze takie polonezy, one...
Kombi? Czy nie?
Nie, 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 to taki stary polonez, to, co miał okrągłe lampy jeszcze.
A, no tak.
A on Borewicz się wziął z tego, że był kiedyś taki serial zero siedem Zgłoś się. I porucznik Borewicz, główny bohater, jeździł właśnie takim polonezem. I takie zaczęli nazywać po, ten Borewicze.
No.
Ale samochody naprawdę to no, odrestaurowane oczywiście te trzydzieści pięć tysięcy kosztują. Natomiast no, Warszawy też są horrendalnie drogie. Już jakiś czas temu patrzyłem, teraz to jeszcze nie patrzyłem.
Było jeszcze trochę tych polonezów kombi.
Ale jeśli nie jakiś osobowy, to może dostawczaka jakiegoś kupimy do Dawid tu ma żuka, no to że tarpana się kupi. Bo na Nysę to już nawet nie liczę. Chyba łatwiej o tarpana w możliwym stanie, w miarę takim jako Nyskę. No. No i co? No postoimy tu jeszcze chwilkę i będziemy wracać do domu. No.
Dawaj do stówy teraz.